Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Xeonis i witam was w najnowszym... Kurwa, nie, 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 nie. Bye bye, aż tutaj mnie biegnie. Niedobrze. Ujujujujujujujuj. Witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z serii Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Ojojojojoj. Takiego czegoś się nie spodziewałem. Uuu, dobra, mamy to. Nie żyje chłop. Już się bałem, że będę musiał tutaj pokombinować. O, proszę bardzo, mamy czystą maskę, super. Mam nadzieję, że u was wszystko ok. Mam nadzieję też, że nie będzie zbytnio lagować tutaj odcinas, bo dopiero co P C ta ustawiam i jakby to powiedzieć, ogarniam dopiero wszystkie settingsy po kolei. Dobra, czy my tu mamy jakieś pierdóły jeszcze do zebrania? Aha! No coś tutaj jest. No dobra, tak czy siak. Dajmy się prosto to chyba w tą stronę. Tutaj raczej niczego nie ma. No i dobra, musimy zejść do archiwum teraz, z tego co pamiętam. Ojej. Dobra, drogi powrotnej już nie mamy, z tego co widzę. Okej. Okay. <laughs> Drogi powrotnej już nie mamy. I spadłem. I umarłem teraz, czy nie? Uff. Dobra, nie umarłem, super. Ogólnie dziwne, bo ten bibliotekarz jest czarny teraz. A on zazwyczaj nie był czarny, on był chyba innego koloru. Kolejny. Padł? Padł, dobra. Te bomby samoprzylepne są, to znaczy te granaty samoprzylepne są tak dobre. Są tak O P. Włączmy tu może noktowizor, bo mało tutaj widać rzeczy. Czy może tutaj znajdziemy jakiś lód? Coś tutaj jest. Troszeczkę naboi. Super, zawsze spoko naboje. Mam nadzieję, że u was wszystko ok. U mnie wszystko dobrze. Żyje się powoli. Tutaj coś jest? Jeszcze nie. Dobra, przejdźmy się. Trzeba tutaj przejść to jak najszybciej, bo <laughs> mam coraz mniej amunicji. Musiałem przechodzić grę po raz trzeci, od razu zaznaczam. Przez co też przepraszam za brak aktywności na kanale, bo robiłem format komputera i musiałem grę od nowa przejść, więc mam troszeczkę więcej amunicji niż, niż mieliśmy. To więc to się zmieniło. Jest troszeczkę też inne uzbrojenie, bo mamy słabszego shotguna na pewno. Bo po raz trzeci jak już grałem, to nie chciało mi się tego wszystkiego tak dokładnie eksplorować. <clears throat> Nie chciało mi się tego wszystkiego dokładnie przechodzić. Chciałem po prostu nadrobić to, co straciłem i przejść dalej. E, tak więc... Czy my mamy dziennik? Mamy tutaj dziennik, dobra. Tak więc przepraszam, no ale... Jo pierdolę, nie! Mnie bić będzie! Małpiata. Chyba dobrze pobiegłem nawet.
Chyba nawet dobrze pobiegłem. Librarian gdzieś tu kolejny jest, czy nie? Czy ja mam jeszcze granaty samoprzylepne? Mam tylko jednego. Użyjmy Mołotowa. Wydaje mi się, że Mołotow mi się może bardziej troszeczkę, znaczy granat samoprzylepny może mi się troszeczkę bardziej przydać. Jak jest podjarany, to może nie będzie aż takim problemem, co? Może z rewolwera bym go dostrzelił. Jeśli bym go, jeśli bym go widział gdzieś tutaj. Ale go nie widzę. Zgaduję, że zaraz mi gdzieś tu zeskoczy na głupi łeb. Chodź, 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 chodź. Cip, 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 cip. Be a nice boy. Come to me. Gdzieś tutaj coś łazi. Małpa. Ale gdzie to nie wiem. Zaraz mi zeskoczy gdzieś. To się dowiem. Tu mi zeskoczy pewnie. No właśnie, wiedziałem, że mi ta małpa zeskoczy zaraz na łeb. O kurde. Spierdzieliłem trochę sprawę. Dałem się mu naklepać. <laughs> Chociaż nie wiem, czy ja muszę go tak... Nie wiem, czy ja muszę z nim tak walczyć, a może... Może udałoby mi się go załatwić... Czekajcie. Zwykłymi granatami? E, wczytam to sobie po prostu. Bo to zmarnuję po prostu granatę i nic z tego tak naprawdę nie mam. No, sorry, nie ta strona. Chyba tędy musiałem przejść, prawda? Tak, tędy. Dobra, mamy to. Więc przejdźmy sobie na spokojnie. Ja tutaj chyba Mołotowa jestem fanem. Jeśli chodzi o nich. Dobra, on się niech tam jara. Ja sobie szybko zmieniam na ten. I on mi tutaj zaraz zeskoczy na łeb. Tyle wiem.
Kurde, co? Jak ja mam to przejść? Może ja muszę po prostu uciec przed nim. Albo muszę go nie budzić. To też jest opcja. No niestety ten shotgun jest dużo słabszy niż ten, co mieliśmy wcześniej. I szko- a szkoda. Dobra, on sobie tu będzie grzecznie spał. Super. Nie zmienia to faktu, że zaraz mi pewnie głupi drugi wyskoczy jakiś... O kurwa. Czyli tutaj jest ich kilka. Czyli ten, którego ja strzelałem, to niekoniecznie musiał być ten, który później wstał. Okej, okej, dobra, dobrze wiedzieć, że ich to było dwóch, a nie jeden. Małpy w grupie silne, jak to się mówi. Czy ja dobrze idę? Tu śpiące małpy. Nie chciałbym się nadziać na kilku bibli- bibliotekarzy, którzy mi tutaj się zbudzą na łeb. Śpi? Śpi. Dobra. Tutaj może bym włączył po prostu latarkę. Wydaje mi się, że latarka będzie wystarczająca. Ale to jest creepy, jak oni tutaj dyszą. Jesus. Śpi, śpi, nie przeszkadzaj sobie. Kurwa, co? Przecież się nie budziłem. Specjalnie cię nie budziłem. Ty frajerze denty. Kurde, frajerze. A, idź pan. Uj. Nie można tak, no nie, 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 nie można tak. No nie wierzę w to, co się dzieje tutaj w tej grze. Ta gra mnie nienawidzi. Dobra, co ja tutaj muszę zrobić? Bo ja chyba jestem w odpowiednim miejscu, ale chyba musiałem coś jeszcze przy okazji pominąć. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i przepraszam, nie to. Latarkę włącz. Xeonis. Dobra, przejdźmy się tędy. To chyba tu muszę wejść, okej. Mamy wejście do archiwum X.
Czemu tu latarka nie może być zapalona? No i to się źle skończy, to rzucanie. Wyskoczy mi zaraz tutaj banda małpiatek, prawda? Artiom, za głośny jesteś. Ten nasz Artiom troszeczkę za głośno się tutaj baraszkuje tutaj. No idź pan w ciul. Czyżby to było to? Nie. <clears throat> D sześć. Aha! trzy, dwa, jeden. Jasne, coś mi się nie chce wierzyć, że to się tak szybko, łatwo skończy, prawda? A jednak, a jednak się szybko, łatwo skończyło. No spoko. Ale tutaj będzie jakiś przypał. Zgaduję. Ja już słyszę bibliotekarza. Pociągnie mnie za giry? Może i nie. Okej, dobra. O, ten zwykły. Jak go odśnieżył chłop.
Куда едем, Генацвале? Отброшу за пятьдесят патронов.
Артем, у тебя получилось. Я не сомневался. Нашел что-нибудь?
Okej.
Давай к нам.
Ну и куда мы двинем теперь?
В храм. Артем, помнишь хана? Это он нам помог тебя разыскать.
Хотя я так и не понял, как он это сделал.
No, musiałem zabić tak z dwudziestu...
Может, музон врубим? Танцуем сегодня мы с тобой танцуем.
Please, nie ten sam dżingiel co wszędzie.
Конечно. Прокатимся с музыкой.
Ten sam dżingiel co wszędzie. <laughs> Pozwólcie tylko, że ja sobie coś sprawdzę. Cerkiew. Tutaj są aż dwa do znalezienia. Okej. Która to godzinka?
Вот мы и прибыли.
Первый и единственный форпост человечества.
В этих местах. Внешняя база Спарты.
Иди спокойно. А я посмотрю, что за бумаги ты там нашел.
No dobra, jesteśmy w Sparcie. Czyżbym odzyskał w końcu wolną wolę bohatera? Czy jeszcze nie?
Я сам радистом Ну, после войны, ну, еще когда единая система управления не распалась, посадили меня, значит,
Aha! Odzyskał wolną wolę bohatera. Jest notatka numer dwa!
за радиоэфиры.
Gdzie ta pierwsza?
Мы тогда еще надеялись связаться с правительственными бункерами за
Привет. Володя, очень приятно.
Poczekaj, czekaj, czekaj, bo ja tu chłopie szukam.
Можешь выбрать что угодно. По вкусу.
Противника цель. Они по гражданским целям не стрелять.
Priwiet. Podziękował. Do widzenia.
Оккупация.
Ślepagienia czy coś.
Тоже не думал, что
A, jest i pierwsza. Proszę bardzo. Możecie sobie przeczytać pierwszą. Dobrze, że Hanna znalazł. I drugą. Proszę bardzo.
Ну, здравствуй, Артем.
Han!
сидел я в
Вот мы и встретились.
Ale to jakiego, jakiego kurde bandanę se teraz ogarnął.
Как эти джентльмены здесь уютно устроились.
Цивильным молчала вся. А вот остальные уверенно в том числе спасательные подлодки наши.
Я слышал, полис не спешит тебе на помощь. Что будешь делать?
Подлодки еще запрашивали приказы наносить еще удары по Ведь никто не верил, что Москвы-то больше нет.
Молчишь. Превращаешься в охотника. Обдумай свой путь еще раз, Артем.
Бывалые морские капитаны, как дети летели плакали.
Как знать, куда он тебя приведет.
Офицеры и матросы умоляли меня проверить, нет ли их врагов среди выживших.
Каждый пожинает то, что посеял, Артем.
Где? Ну ничего.
Насилие порождает насилие, и за смерть платят смертью.
После шахтам встретить отдельные пусковые позиции. Мировая война может и кончиться, но у них еще своя война будет.
Те, кто не испытывает сомнений и не знает раскаяния, никогда не вырвутся из этого круга.
Но потом мы поняли, что раз мир уже край, добивать горстки выживших смысла не имеет.
Ну что ж, думаю, я сказал все, что хотел.
Махали на все рукой. Подлодки долго на связь выходили. Они смогли
Теперь мне пора.
Okej, dobra, pora ruszać.
Прощай.
Dzięki za, za pogadanko ze mną. Han, to było bardzo miłe. A jeszcze sobie zejdźmy na dół, bo tam może będą jeszcze jakieś przyjazne twarze, z którymi można porozmawiać. A on sobie tylko tutaj drewno napierdziela. Co tutaj masz fajnego? Masz jakieś fajne rzeczy do dostosowania sobie? No średnio na jeża widzę, chłopie. Chociaż w sumie, czekaj. Zamień.
Тут только новейшая техника.
O.
В метро такого не найдешь.
Może by wymienił tą strzelbę i na kałacha jeszcze by sobie zmienił tutaj. Dostosujmy to.
Знал бы ты, как за это приходится платить.
Ten.
Кровью.
Daj co? Dodaj go. Tłumik trzeba dodać. Tutaj trzeba jeszcze dodać jakiś ten. Dodatkowo zmieńmy sobie naszą strzelbę na tą. O. Dołóżmy sobie tutaj coś w niej. Rewolwer może bym zostawił. Ja bardzo lubię ten rewolwer. Koniec końców.
Darmowa amunicja, tym nie pogardzę. A tu kto porozmawiać może? C. Niestety nie. Szkoda. Wy nie chcecie, chłopaki, pogadać? No dobra, no to chodźmy do młynarza. Skoro to już wszystko. I zakończmy dzisiejszy odcinek na pogadance z młynarzem.
Не очень-то и полезные бумаги. Все намеки, намеки. Хотя вход в Д шесть тут обозначен. Значит, нам туда дорога. Ты готов?
Jestem gotów.
Ну, как тут у нас дела? Все готово, Ульман?
Вот, дров наколол.
Володя?
Все снаряжение готово.
А вы, ребята? Готовы? Тогда по коням.
To idziemy z nimi w takim razie. Trzymaj się, Han.
Ну что ж, думаю, я сказал все, что хотел. Теперь мне пора. Прощай.
No dobra, skoro musimy ruszać, to ruszajmy. Ciekawe, czy udało mi się zdobyć dobre, czy uda mi się zdobyć dobre zakończenie w tej grze. Ja widzę, że ten odcinek też taki w miarę krótki jest, bo tylko szesnaście minut. No dobra. Najwyżej będzie dwudziestominutowy odcinek, no cóż. Idziemy, proszę państwa, w mrok. Szkoda, że latarki nie mogę zapalić, no ale chyba macie wystarczająco jasno. Przynajmniej tak wygląda to na moim podświetleniu, znaczy na przechwycie mojego ekranu. A nie mogę zdjąć maskę, okej.
Это подвалы старого храма.
Давай, забирайся.
No dobra.
Темный тоннель.
Więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to trzymaj, to zostawcie łapkę w górę. No i co? Trzymajcie się do następnego. Hej, hej!